Cześć, jeśli chcesz, abyśmy dalej tworzyli streszczenia lektur, zasubskrybuj nas. Dzięki!
W majątku należącym do pana Johnsona dochodzi do buntu zwierząt, zmęczonych wyzyskiem i brakiem godnego traktowania. Wypędzają gospodarza oraz jego parobków i przejmują folwark we własne ręce. Przywództwo obejmuje grupa świń z Napoleonem i Snowballem na czele. Wspólnie ustanawiają zasady, które mają obowiązywać wszystkich mieszkańców gospodarstwa. Zwierzęta z zapałem zabierają się do pracy, wierząc, że budują lepszą przyszłość opartą na równości i dobrobycie. Majątek zostaje przemianowany na folwark zwierzęcy, a system zwany animalizmem, na którym działanie zwierzęcej społeczności jest oparte, zawiera się w 7 zasadach wypisanych dla pamięci na ścianie stodoły. Wszystko, co chodzi na dwóch nogach, jest wrogiem. Wszystko, co chodzi na czterech nogach lub ma skrzydła, jest przyjacielem. Żadne zwierzę nie będzie nosić ubrania. Żadne zwierzę nie będzie spać w łóżku. Żadne zwierzę nie będzie pić alkoholu. Żadne zwierzę nie będzie zabijać innego. Wszystkie zwierzęta są równe. Jednak z czasem sytuacja zaczyna przybierać ponury obrót. Napoleon eliminuje Snowballa i samodzielnie obejmuje władzę, zmieniając się w bezwzględnego tyrana. Otacza się oddanymi sobie stronnikami. Między innymi odbiera szczenięta sukom i wychowuje je na posłusznych, groźnych strażników, terroryzujących resztę mieszkańców. Z czasem zaczyna współpracować z ludźmi i coraz bardziej upodabnia się do nich w zachowaniu. Świnie zamieszkują dom Jonesa, śpią w jego łóżku, zaczynają nawet pić i chodzić na dwóch nogach. Manipulując zwierzętami, Napoleon wymaga od nich coraz cięższej pracy, a jednocześnie obniża im racje żywnościowe. Modyfikuje przyjęte wcześniej zasady animalizmu, siejąc równocześnie paniczny strach przed Snowballem i jednocześnie eliminuje każdego, kto ośmiela się sprzeciwić, skazując go na karę śmierci. Tragiczny los spotyka boksera, silnego konia, który ciężko harował przy wznoszeniu wiatraka, będąc sztandarowym projektem folwarku, aż zupełnie podupadł na zdrowiu. Zamiast obiecanej pomocy i hospitalizacji zostaje sprzedany przez Napoleona do rzeźni dla zysku. W folwarku szerzy się strach i bezsilność. Zwierzęta cierpią głód i zaniedbanie, nie widząc nadziei na zmianę. Wówczas pojawiają się ludzie z sąsiednich gospodarstw i podejmują z Napoleonem współpracę na wielu płaszczyznach. Między innymi sprzedaje im drewno. Wspólnie ze świniami urządzają ucztę, a zwierzęta podglądające biesiadujących przez okno z przerażeniem odkrywają, że nie sposób już rozpoznać, kto jest człowiekiem, a kto świnią. Jeśli chcesz wysłuchać szczegółowego streszczenia lektury, zapraszam na nasz kanał. Nie zapomnij dać nam lajka i zasubskrybuj nas. Dzięki!